Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, chciałem serdecznie podziękować organizatorowi Executive Club za, za umożliwienie wygłoszenia prezentacji. Szanowni Państwo, reprezentuję firmę Intermarium. Jesteśmy wyłącznym dystrybutorem oprogramowania symulacyjnego FlexSim i chciałbym zaprezentować Państwu możliwości wykorzystania tego programu w infrastrukturze. Na początek chciałbym powiedzieć kilka słów wprowadzenia, czym jest program FlexSim i do czego można go wykorzystać. Będę mówił koncepcyjnie, tak żeby mieli Państwo tylko taką bazową wiedzę na temat tego, na temat tego programu, natomiast później przejdę do, <clears throat> do opowiedzenia właśnie o, o dwóch case studies projektów, które zrealizowaliśmy, bo nasza, nasza firma zajmuje się również realizacją modeli symulacyjnych dla naszych klientów. Program FlexSim jest to komputerowe środowisko symulacyjne, w którym staramy się możliwie wiernie, dokładnie odwzorować rzeczywisty proces czy cały system. No. Na bazie zbudowanego modelu symulacyjnego jesteśmy w stanie przeprowadzić szereg testów, sprawdz-, sprawdzeń, jak mój model, jak mój system będzie się zachowywał w określonej zmianie. Prawda? Jeśli chodzi o tworzenie modeli symulacyjnych, można je zdefiniować w czterech krokach. Ja powiem, nie będę tutaj się za dużo rozgadywał, powiem koncepcyjnie. Krok pierwszy to jest określenie celu tworzenia tego modelu. Celem może być na przykład zlokalizowanie wąskiego gardła w projektowanym, w projektowanym hubie logistycznym albo dworcu kolejowym, prawda? Celem może być próba rozładowania tego, tego, tego wąskiego gardła. A więc określenie celu. Dwa to jest faktyczna budowa modelu symulacyjnego w środowisku FlexSim. To jest dokładnie tak, jak to widać teraz na prezentacji. Tu jest akurat tworzony model symulacyjny automatycznego magazynu. Niemniej to nie jest istotne. Przy tworzeniu, nie wiem, autostrady czy lotniska wygląda to dokładnie tak samo. Bierzemy z dostępnej biblioteki obiektów, przekładamy konkretne obiekty na płaszczyznę modelowania, określamy logikę przepływu, zasilamy model danymi i w taki sposób tworzymy, tworzymy model. Krok trzeci to jest właśnie zasilenie danymi rzeczywistymi i porównanie tego, co mamy w przestrzeni wirtualnej w komputerze, ze stanem faktycznym w rzeczywistości. Czyli to jest weryfikacja modelu, prawda? I oczywiście nie uda nam się uzyskać stuprocentowej zgodności. Jest to niemożliwe ze względów na czynniki, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak chociażby czynnik, tak zwany czynnik ludzki, prawda? Dlatego uznajemy zawsze jakiś margines błędu Około trzy do pięciu procent, więc jeżeli mamy model symulacyjny, który w dziewięćdziesięciu pięciu procentach odzwierciedla tą rzeczywistość, możemy mówić o prawidłowo zbudowanym, zwalidowanym modelu symulacyjnym. I to jest baza, to jest podstawa do najważniejszego kroku, do kroku czwartego, czyli do eksperymentów, do tworzenia testów, sprawdzianów, jak ten mój system będzie funkcjonował przy konkretnej zmianie w jakimś obszarze. Jak ta zmiana wpłynie na efektywność całego systemu, prawda? Jeśli chodzi o case study, ja pokażę, myśmy zbudowali modele symulacyjne dla huty stali w obszarze transportu kolejowego i drugi model, model symulacyjny obszaru drogowego dla lotniska w Balicach. Oba te modele były stworzone na tym kroku, do tego kroku trzeciego przez nas, natomiast to już do klienta należało tworzenie tych eksperymentów, testów. Jeżeli chodzi o możliwości wykorzystania programu FlexSim, są one niezwykle szerokie. W zasadzie niemalże w każdej gałęzi przemysłu jesteśmy w stanie zastosować symulację, symulację FlexSim. Najwięcej klientów mamy oczywiście w logistyce, w wytwarzaniu, w produkcji. Niemniej no, z uwagi na dzisiejsze wydarzenie powiem pokrótce o możliwościach w infrastrukturze. Mamy tutaj analizę przepustowości układów drogowych, parkingów, również przy logistyce zarządzanie ruchem pieszym, pieszych. Mamy wdrożenie projektu dla Światowych Dni Młodzieży w Krakowie, gdzie badaliśmy kwestię ewakuacji dwóch i pół miliona pielgrzymów w sytuacji potencjalnego zagrożenia. Jak również w drugim obszarze w kwestii um, opuszczania poszczególnych sektorów na koniec wydarzenia. Przedsięwzięcie olbrzymie, model symulacyjny również bardzo, bardzo duży, polegał na tym, że my odwzorowaliśmy najpierw plany, pierwotne plany na rozmieszczenie dróg transportowych i ewakuacyjnych, a później już w pracy takiej inżynierskiej tworzyliśmy szereg różnych usprawnień, testowaliśmy je, tych iteracji modelu było wiele i ostateczny, ostateczny kształt został wdrożony podczas tej imprezy i udało nam się zejść z czasem opuszczania sektorów aż o sześćdziesiąt sześć procent, co patrząc na skalę wydarzenia, no jest olbrzymim, olbrzymim efektem. Prawda? W kolejnych obszarach infrastruktury sterowanie ruchem drogowych, drogowym, ruch kolejowy, terminale przeładunkowe, analiza przepływu pasażerów na lotniskach. Ja tutaj mówię o kwestiach nie takich marginalnych, że one mogą być wykorzystywane we FlexSimie. Mówię tu o naszych doświadczeniach jako biurze projektowym. I chciałbym właśnie pokazać Państwu pierwszy model symulacyjny z odwzorowanie transportu kolejowego na terenie huty stali. O co chodziło w modelu?
Huta posiadała wolne moce przerobowe, produkcyjne, niemniej nie mogli więcej produkować, dlatego że system transportu nie był w stanie tej produkcji obsłużyć. Czyli cały ten transport, cały ten układ kolejowy stanowił wąskie gardło w całym procesie, prawda? On limitował produkcję, więc należało skupić się na tym, aby znaleźć pewne usprawnienia i wprowadzić te usprawnienia właśnie w obszarze transportu kolejowego. W tym celu zbudowaliśmy model symulacyjny odzwierciedlający jakby stan za stany, prawda? Czyli model S I S. Jest zbudowany, przepraszam za marną jakość projekcji, niemniej opowiem w skrócie. Jest zbudowany na podkładzie z AutoCADa. Cały obszar huty, oczywiście z wytyczonymi ścieżkami przejazdu lokomotyw, które i to nam posłużyło właśnie do tworzenia modelu. Dopiero na tym podkładzie kadowskim my wprowadziliśmy obiekty trzy D już realizujące konkretny transport. Jakby sama wizualizacja nie jest aż tak istotna, co analiza danych. I mamy tutaj na, mamy tutaj na wykresach wykres, pierwszy wykres Gantta, który obrazuje mi zaangażowanie badanej lokomotywy w konkretnym czasie, pokazane, co ta lokomotywa robi. Ja tutaj na potrzeby prezentacji zasymulowałem dwadzieścia cztery godziny pracy tego układu. Ja widzę po tym wykresie Gantta, ile czasu, w której godzinie, w której godzinie jest realizowany jaki proces. Prawda? Że tu jest na przykład odbieranie zamówienia, realizacja transportu z załadunkiem, wypinanie wagonów, prawda? Po kolei cały ten proces transportowy jest odwzorowany i on mi się tutaj wyświetla na tym wykresie. Poniżej mamy wydajność całego systemu transportowego, czyli ile ton przewiozę przy tym układzie w skali roku. I na samym dole jest wykres, który nam się tutaj uzupełnia w, jakby z biegiem symulacji. Zajętość torów. Mamy wypisane tory, którymi jesteśmy zainteresowani. Na czerwono uzupełnia się transport wewnętrzny pomiędzy wydziałami, natomiast na zielono jest to transport już przygotowany do wyjazdu do klienta, czyli transport zewnętrzny. Później na, ta, na warsztatach wdrożeniowych, e, czyli na, taki, na warsztatach, gdzie my uczyliśmy klienta korzystania z tego modelu symulacyjnego, z tego de facto symulatora, bo to został stworzony oddzielny, dedykowany symulator tego obszaru dla tego konkretnego klienta. Myśmy musieli ich nauczyć obsługi e, tego symulatora e, i zbadaliśmy dwa warianty usprawnieniowe. Pierwszy wariant polegający na modernizacji torów, tak aby pociągi mogły uzyskiwać dwukrotnie wyższą prędkość. I drugi wariant, modernizacja procesu wpinania i wypinania wagonów, tak aby ten czas na wpięcie, wypięcie zajmował dwa razy, dwa razy mniej czasu.
Czyli dwa warianty, jeden niezwykle drogi, drugi wariant niezwykle tani, w zasadzie niemalże nie bezinwestycyjny, prawda? Natomiast efekty, jakie dały oba warianty, proszę sobie wyobrazić, były bardzo porównywalne. I właśnie o to chodzi w symulacji. Nie zawsze to, co jest najdroższe, bo to jest zawsze pierwsze myślenie, prawda, jeśli myślimy o, o usprawnieniach, no wymieńmy tory na nowe, wymieńmy tabor na nowy, będzie lepiej, będzie szybciej. Ale nie zawsze to, co jest najdroższe, daje nam e, największe efekty. Czasami najpierw warto skupić się na jakichś drobniejszych usprawnieniach, które są może nieoczywiste, ale dzięki nim możemy naprawdę dużo, dużo zyskać. Sam model symulacyjny miał jeszcze jedną wartość. Jak wiadomo, tutaj ten, cały ten transport logistyczny był, był realizowany przez oddzielną, odrębną spółkę logistyczną, która, jak wiadomo, przy tego typu relacjach raczej wykazywała się mniejszą elastycznością na zmiany niż, niż większą. Prawda? Więc model symulacyjny pełnił rolę nawet nie takiego ważnego argumentu, ale wręcz dowodu na to, że proponowana zmiana, proponowane usprawnienie jest możliwe do wprowadzenia. Jeżeli model jest prawidłowo zbudowany, zweryfikowany, to jakby to nie ma żadne, nie podlega już dyskusji, prawda? Jeżeli w modelu to funkcjonuje, działa, to w rzeczywistości również powinno, prawda? Jak dostaliśmy informację od klienta już później, gdy oni samodzielnie korzystali z tego symulatora, e, oni zrealizowali kilka usprawnień w kilku obszarach, między innymi w procesie e, otrzymywania przez maszynistę kolejnego zlecenia. To wyglądało do tej pory tak, że maszynista odpinał wagony ze zleceniem, dzwonił do dyspozytorni z pytaniem, jakie jest kolejne zlecenie. I czasami się dodzwonił, czasami się nie dodzwonił i musiał czekać pięć, dziesięć, piętnaście minut. Ten czas był oczywistą stratą dla całego systemu, prawda? To wyszło właśnie na tym, na tym diagramie, na tym wykresie Gantta, gdy, gdy zostało poddane dogłębnej analizie. Zaproponowano usprawnienia, wdrożono tu usprawnienia w postaci systemu informatycznego. Teraz maszynista ma ekranik, na którym widzi dokładnie, jakie jest kolejne zamówienie, gdzie on powinien jechać, prawda? I ma na bieżąco podkład, jeżeli te, te zamówienia się zmieniają. I ten, de facto ten czas oczekiwania na otrzymanie zamówienia kolejnego został skrócony w zasadzie do zera. I dzięki takim usprawnieniom wdrożonym na, w, w obszarze logistyki na terenie huty udało się uzyskać ponad dziesięć procent wydajności całego systemu. To jest olbrzymim, olbrzymim uzyskiem, prawda? Chciałem pokazać Państwu jeszcze, już pokrótce, bo za chwilkę wyjdziemy poza czas, drugi model symulacyjny.
zrealizowany dla Międzynarodowego Portu Lotniczego Kraków-Balice. Chodziło o to, że Kraków-Balice przygotowuje się do szeregu inwestycji, między innymi do rozbudowy terminala, do budowy nowego pasa startowego. Są to inwestycje mocno angażujące, mocno ingerujące w logistykę i w, do tej, w cały ten transport, funkcjonowanie lotniska dotychczasowe, prawda? Bo wiadomo, że lotnisko musi funkcjonować cały czas. Nie można zamknąć lotniska na dwa lata i potem wrócić, jak się już zakończy plac, plac budowy. Musimy obsługiwać pasażerów w trakcie rozbudowy. Więc zlecono nam budowę modelu S I S całego transportu wewnętrznego układu komunikacyjnego od wjazdu aż po wyjazd przez wszystkie parkingi, właśnie po to, aby jak zajdzie potrzeba rozbudowy, żeby port lotniczy mógł się dobrze przygotować do zmian komunikacyjnych w obrębie tego obszaru. No. Tutaj zamodelowaliśmy zarówno ruch samochodów osobowych, taksówek korporacyjnych, Uberów, busów prywatnych, autobusów dalekobieżnych, również transport publiczny, również ruch pieszych, bo to też jest oczywiście element, element ruchu i dość istotny, prawda? A więc każdy z tych elementów, które biorą udział w tym procesie ruchu w tym obszarze, był, został zobrazowany. Dane zostały wprowadzone na bazie naszych pomiarów czasowych, a więc można powiedzieć, że jest to rzeczywiste odbicie, cyfrowe odbicie rzeczywistego, rzeczywistego stanu istniejącego, prawda? Właśnie tym chciałem Państwa zainspirować podczas swojego wystąpienia, podczas też naszej całej, uczestni- całej obecności na tym, na tym wspaniałym wydarzeniu, do krytycznego myślenia i do sprawdzania niekoniecznie drogich inwestycji w usprawnienie systemu. Może warto poszukać troszeczkę mniej, w troszeczkę mniej oczywistych e, obszarach i tam się doszukać naprawdę ciekawych, e, wysokoefektywnych usprawnień. Serdecznie zapraszam do, do networkingu. Mamy stoisko tutaj zaraz za drzwiami z goglami rzeczywistości wirtualnej, więc każdy model zbudowany w środowisku FlexSim możemy otworzyć właśnie w goglach V R i stać się de facto uczestnikami tego, tego, tego procesu i przetestować to również empirycznie, do czego serdecznie Państwa zachęcam. Bardzo dziękuję za uwagę.